Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak. Chcę Wam dzisiaj pokazać zawartość, przygotowanie i pełną instrukcję do gry Wielka Wystawa Dinozaurów. W pudełku od gry Wielka Wystawa Dinozaurów dostajemy sakiewkę z kośćmi. Mamy dwieście dziesięć kości w pięciu różnych kolorach: zielonym, czerwonym, żółtym, niebieskim i białym. Dostajemy również planszę. Plansza podzielona jest na kilka obszarów. Służy ona do zaznaczenia punktów dookoła, do oznaczania aktualnej rundy, do oznaczania wartości punktowej, jaka będzie przyznawana podczas wystawy. No i jej główna część to obszary wykopalisk, na których będziemy zbierali kości. W grze dostajemy również zasłonki w kolorach graczy, paleontologów w kolorach graczy i kosteczki do zaznaczenia punktów w kolorach graczy. Mamy żetony złej sławy o wartości jeden, dwa lub trzy. Mamy również karty dinozaurów, które będą dawały dodatkowe punkty, oraz karty paleontologów. Wszystkie komponenty, które tu widzicie, są prototypowe, więc część z nich na pewno będzie różniła się w finalnej wersji, aczkolwiek większość grafik, jaką tu widzicie, pozostaje taka sama. Spójrzmy, jak wygląda przygotowanie gry. Każdy gracz dostaje w wybranym przez siebie kolorze zasłonkę, pionek paleontologa i kosteczkę do liczenia punktów. Każdy gracz dostaje również trzy zielone kości, dwie czerwone kości i dwie żółte kości, które trzyma przed swoją zasłonką. Każdy gracz otrzymuje również kartę paleontologa. Możecie zdecydować się, że zamiast losowej karty wszyscy dobiorą wybraną przez siebie kartę. Ta karta leży odkryta przed graczami i działa w trakcie całej gry. Każdy gracz otrzymuje również dwie karty dinozaurów i kładzie je u siebie za zasłonką. Karty dinozaurów przedstawiają specjalne układy, jakie należy stworzyć i punkty, jakie one przyniosą. Na stole należy położyć planszę i na tej planszy czarne kosteczki na najwyższym polu do określenia punktów podczas wystawy, znacznik na torze rund i następnie po rozdaniu kości graczom wszystkie kości wkładamy do woreczka i losowo rozkładamy po trzy kości na każdym polu wykopalisk. Czarne pola są polami pustymi, niedostępnymi i cztery pola po obu stronach planszy są wykorzystywane tylko jeśli gramy w czteroosobowej rozgrywce albo w pięcioosobowej rozgrywce. Gramy w czterech graczy, więc tych pól nie wykorzystujemy. Obok planszy należy położyć zakryty stos żetonów złej sławy. Osoba, która ostatnia była w muzeum, jest graczem rozpoczynającym. Bierze ona swojego paleontologa i kładzie go na jednym z dostępnych pól dookoła planszy. Powiedzmy, że gracz decyduje się położyć swojego paleontologa tutaj, kolejny gracz może położyć tu i Gdy wszyscy to skończą, jesteśmy gotowi, żeby rozpocząć grę. Wielka Wystawa Dinozaurów jest podzielona na trzy rundy, a każda runda podzielona jest na trzy fazy. Wykopalisk, rekonstrukcji i wystawy. Faza wykopalisk jest podzielona na trzy kolejki, podczas których będziemy zbierali kości, zmieniali wartości na tej tabeli oraz wykonywali akcje. Po trzech skończonych kolejkach w fazie wykopalisk przechodzimy do rekonstrukcji, czyli budowania dinozaura z kości, które posiadamy. Po tej fazie przechodzimy do etapu wystawy, podczas którego dostajemy punkty za naszego dinozaura i po otrzymaniu tych punktów przechodzimy do kolejnej rundy. Po trzeciej rundzie gra się kończy i kto ma najwięcej punktów, wygrywa grę. W fazie wykopalisk wykonujemy akcję, rozpoczynając od gracza startowego i wykonujemy kilka kroków. Pierwsze, co gracz robi, to podnosi wszystkie kości, które znajdują się na polu, na którym stoi. Na początku nie ma żadnych kości. Następnie wykonuje on ruch w linii prostej w dowolnym kierunku o dowolną ilość pól. Jedyna zasada jest taka, że nie można zatrzymywać się na tym samym polu, na którym stoi już inny gracz, jest to zakazane, oraz nie można przeskakiwać czarnych pól. Można jednak przeskakiwać innych graczy, wykonując ruch w tej fazie. A więc po pierwsze gracz dobiera kości, następnie wykonuje ruch. Po ruchu gracz wykonuje akcję publikuj. Publikuj jest to akcja, która mówi, że gracz przesuwa kosteczkę w dół o jedno pole lub w górę o jedno pole w jednej kategorii muzealnej. Następnie czwarta rzecz, którą gracz wykonuje w swoim ruchu, jest to akcja. Gracz ma do wyboru trzy akcje standardowe i trzy fortele. Akcje standardowe to publikacja. Publikacja pozwala przesunąć kosteczkę o jedno pole w górę lub w dół na tym torze. Druga to darowizna. Gracz może odrzucić jedną, dwie lub trzy kości i w zamian za to dostaje tyle punktów, ile kości odrzucił, albo odrzuca żeton złej sławy o takiej wartości, ile kości odrzucił. Więc za dwie kości mógłbym się pozbyć tego żetonu. Trzecia dostępna standardowa akcja to badania. Gracz dobiera jedną kartę premiowanego dinozaura i kładzie ją zakrytą. Jeśli nie ma już żadnych kart, nie można tej akcji wykonywać. Oprócz akcji standardowych w grze dostępne są fortele. Fortele są to trzy różne akcje, które są troszeczkę mocniejsze, ale po wykonaniu fortelu gracz dobiera jeden losowy żeton złej sławy. Pierwszy fortel to sabotaż. Gracz dobiera żeton złej sławy i kładzie go na dowolnym polu, obok którego stoi. Oczywiście następnie dobiera jeden żeton złej sławy dla siebie. Ilość żetonów złej sławy jest widoczna dla wszystkich, ale wartość tych żetonów jest widoczna tylko dla tego gracza.
Gdy ktokolwiek skończy ruch na tym polu albo przejdzie przez to pole, będzie musiał dobrać ten żeton i dołożyć go do swojej puli. Drugi fortel to dynamit. Gracz usuwa wszystkie kości z pola, na którym stoi, a następnie dobiera z woreczka trzy losowe kości, a te odrzuca z powrotem do środka. Po tej akcji również dobiera żeton złej sławy. Trzeci fortel to kradzież. Gracz bierze kość z sąsiadującego obszaru wykopalisk i dodaje ją do swojej puli. Obszar ten może być zajęty przez innego paleontologa i oczywiście po wykonaniu tej akcji gracz również bierze żeton złej sławy. Gracze wykonują swoje tury po kolei, zbierając kości, poruszając się, publikując i wykonując akcje. Jedną z trzech standardowych albo jedną z trzech forteli. Podczas trzeciego, ostatniego okrążenia w fazie wykopalisk tura gracza wygląda troszkę inaczej. Po pierwsze, bierze on kości. Po drugie, porusza się zgodnie z zasadami. Publikuje, wykonuje akcję i na koniec jeszcze raz dobiera te kości z pola, na którym stoi. A więc gracze zakończą ten etap z dosyć dużą pulą kości. Po skończonej fazie wykopalisk plansza wygląda mniej więcej tak i następnie przechodzimy do fazy rekonstrukcji. Przed fazą rekonstrukcji należy uzupełnić planszę. Po pierwszej rundzie na każde puste pole dokładamy dwie losowe kości z woreczka, a po drugiej rundzie na każde puste pole dokładamy jedną losową kość z woreczka. Przed fazą rekonstrukcji wszyscy gracze ukrywają swoje kości za zasłonki i budują swojego dinozaura. W fazie rekonstrukcji gracze za swoją zasłonką kładą wszystkie kości i budują szkielet dinozaura. W pierwszej rundzie budujemy szkielet, w drugiej rundzie budujemy szkielet, rozbudowywując ten, który już mamy, albo budując go od nowa. Są pewne zasady budowania szkieletu, ale reszta pozostaje do decyzji graczy, zależnie od tego, jakiego dinozaura chcą zbudować, jakie karty premiowanych dinozaurów mają, w jakich kategoriach chcą wygrać. Musi on składać się z jednego korpusu, który składa się co najmniej z jednej kości kręgosłupa i z jednego żebra. Po drugie, dinozaur musi mieć przynajmniej jedną szyję. Musi mieć przynajmniej jedną kość głowy, co najmniej jedną kość ogona i co najmniej dwie kończyny.
Te siedem podstawowych elementów dostajemy na początku gry i one muszą się pojawić w naszym szkielecie. Wszystko inne to nasze decyzje. Możemy poszerzać jego kręgosłup. Możemy dodawać mu żeber. Możemy wydłużyć ogon, możemy wydłużyć mu szyję, możemy nadawać mu różne kształty, powiększyć jego głowę. Mamy również do naszej dyspozycji niebieskie elementy, które są elementami unikatowymi. Kości unikatowe służą, aby przyozdobić naszego dinozaura. Możemy dodawać je jako jakieś rogi albo e, zakończenie ogona. Białe kości są kośćmi, które można wykorzystać w dowolny sposób. Możemy je użyć, aby przedłużyć dowolny element, na przykład przedłużyć szyję. Muszą one stykać się tylko i wyłącznie z jednym kolorem kości, a więc nie można byłoby ich dodać na łączeniu, tak żeby było jasne, jaki element one stanowią. Tak prezentuje się mój dinozaur po skończonym etapie rekonstrukcji i teraz możemy przejść do etapu wystawy. Gdy wszyscy gracze zbudują swój szkielet za zasłonkami, odkrywamy je i porównujemy w pięciu kategoriach przedstawionych na tej tabeli na planszy. Mamy rozmiar, który określa liczba kości żeber, wysokość określaną przez liczbę kości w największej kończynie plus liczbę kości w szyi. Mamy drapieżność określoną przez liczbę kości w najmniejszej kończynie plus liczbę kości w głowie. Mamy długość, czyli oczywiście liczbę kości ogona plus liczbę kości kręgosłupie i unikalność, czyli liczbę unikatowych kości. Porównujemy te wartości i przyznajemy graczom punkty. Dla przykładu gracz, który ma największy rozmiar, czyli najwięcej kości żeber, dostaje cztery punkty. Gracz, który ma drugie miejsce w tej kategorii, dostaje dwa punkty, a gracz, który ma trzecie miejsce, dostaje tylko jeden punkt. W grze trzyosobowej nie przyznaje się punktów za trzecią, ostatnią wartość. Jeżeli dojdzie do remisu w jakiejś kategorii, to wszyscy remisujący gracze dostają punkty. Z... Jeżeli dojdzie do remisu w jakiejś kategorii, to wszyscy remisujący gracze dostają punkty zgodnie z tabelą. Po skończonej fazie wystawy należy obniżyć wartość punktową na tych pięciu torach, przesuwając każdą kosteczkę w dół. Po pierwszej rundzie przesuwamy te kosteczki w dół o dwa pola, a po drugiej rundzie przesuwamy je tylko o jedno pole w dół. Po skończonej trzeciej rundzie gracze sumują żetony złej sławy, które zdobyli w trakcie gry. Każda niezrealizowana karta dinozaura liczona jest, jakby była żetonem złej sławy o wartości trzy.
Gracz, który zdobył najwięcej punktów złej sławy, odejmuje je od swojego wyniku, a wszyscy pozostali gracze dodają je do swojego wyniku. Dlatego warto zbierać tych punktów dużo, ale nie warto ich zebrać najwięcej. Gracz, który zdobył najwięcej punktów rozgłosu, czyli punktów zdobywanych w trakcie gry i dodanych ewentualnie na końcu, wygrywa. W grze mamy również wariant rodzinny. W tym wariancie nie zbieramy żetonów złej sławy, nie ma akcji forteli i te punkty nie wpływają na nasz wynik na koniec gry. Do podstawowych trzech akcji dochodzi jedna czwarta akcja w tym wariancie. Jest to akcja wywiad i ona polega na tym, że gracz porusza swojego paleontologa o jedno dodatkowe pole, gdy wykonuje akcję. Oczywiście nie zbiera po raz kolejny kości, ale może dzięki temu zająć lepsze miejsce do zebrania kości w kolejnej akcji. Jeżeli gra Wam się spodobała, możecie wejść na Wspieram to i pomóc w zebraniu pieniędzy na jej wydanie. Proste, bardzo proste.